A co ty, babszylu, robisz u nas na policji i zamknięte dzisiaj? Też jestem policjantką, nie widzisz mojego ubranka? Jak baba policjant? Jak baba policjant? Policjant to ma być chłop, co to ma być? I co, będzie obrażanko? Nie, nie może tak być, ja dzwonię na policję. 9, 9, 1, 1, 2. Krócej, to my jesteśmy policja. Coraz więcej jest bab policjantów. Niestety nie mogę sobie na razie z tym poradzić. Ale są święta, to na razie niech będzie. Wiem, że to jest najgorsze. Nikt tego nie lubi, ale zróbmy życzenia, będzie z głowy. Bierz to, babo. Smacznego. Dawaj mi. No, chłop, nawzajem. No, życzę ci, żeby było dużo chłopów policjantów, w ogóle żadnych bab policjantów, bo baba nie może być policjantem.
No, nawzajem. Nawzajem.
<laughs>